Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało nam się pomścić kapitana Tchór. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, a jeśli nie, no to przepraszam. Ale tak, udało nam się, więc też mamy za sobą pierwszego bossa tyranickiego, który troszkę nam... E, no, troszeczkę był wymagający, tak? Jak to tyranici, bo to już jest jakby poziom wyższy, jeśli mowa o poziom trudności, jeśli mowa o dostępnej rasy. Bo tak jak tutaj mogę opowiedzieć, mm, gdzie były te takie statystyki? O, tutaj. No to tak, orkowie, można powiedzieć, że to jest orkowie jakby taki poziom pierwszy, czyli to jest najłatwiejsza rasa do pokonania. Później jest trochę wyższy poziom, no to to są Eldarzy, no to Eldarzy to są już bardziej tacy mocniejsi, ale jeszcze nie są aż tak mocniejsi jak Tyranidzi. Tyranidzi to jest jakby taki poziom trudności ostateczny. Dlatego też Tyranidzi są jakby bardziej tacy, no, mocniejsi, tak? A my tymczasem przeniesiemy się na planetę Meridian.
Commander, the Eldar you have encountered in the sector are turning into a very serious threat. We are now receiving reports that they are active on the subsector capital planet of Meridian. Meridian is home to billions of Imperium citizens and the site of massive manufacturing facilities. Chief among these is the ancient Angel Forge. We must secure access to the Forge if we are to manufacture our weapons against the Hive Fleet. The sector governor on Meridian will marshal his forces, but you will need to travel there personally and ensure our access to the Forge.
Tak, więc przenosimy, więc musimy wejść w sektory planetarne i sektor Meridian. Tutaj już będziemy pierwszy raz. I tutaj mamy już na nagrodę shotgun lepszy. Tylko nie wiem, czy będę go używał, chyba zostanę przy tej snajperce. Jeśli to są tyranidzi, to chyba weźmiemy drużynę szturmową. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Meridian.
Meridian stands at the very heart of subsector Aurelia. Billions call its cities home. Its factories and forges are keys to victory against the Tyranids. We must not allow Meridian to fall.
Czyli to też jest taka pierwsza planeta, planeta Ul. Planeta Ul, która charakteryzuje się...
Commander, welcome to Meridian Orbit. My name is Elena DeRosa. Governor Vandis has assigned me to be your liaison while in system. This is not the hinterlands of Calderis or Typhon, Commander, so a certain amount of discretion would be appreciated.
It is imperative that we secure access to Angel Forge, Administrator DeRosa.
Yes, so your Captain Angelos has said. Angel Forge is the most important manufacturing facility in the sector, however. Its use follows a strict schedule set by Governor Vandis and his Privy Council years in advance. Nevertheless, there may be a way to arrange special access to Angel Forge. Meridian has recently come under repeated attack from Eldar raiders. They have already inflicted substantial damage to parts of our communication and supply infrastructure. The Imperial Guard forces stationed on Meridian are already tied down, suppressing food riots in the lower city. They do not have the manpower to deal with the Eldar as well. Were you to employ your special expertise in such matters and repel these raids, Governor Vandis believes he could arrange limited access to Angel Forge. Eldar sightings will be transmitted to your planetary display. DeRosa out.
Commander, I left Meridian decades ago, but this is typical behavior. The nobility has always closed its eyes to problems in the Undercity. The Eldar must have raided wealthy spires for the noble houses to even acknowledge a problem.
They will acknowledge it when the sky darkens with Tyranid spores and hive ships.
On that subject, Commander, initial scans indicate no Tyranid activity whatsoever on Meridian.
No activity at all. No mutated plants or slaughtered wildlife. No atmospheric changes.
None that we can detect.
Check your sensors again, Martellus. Hive fleets do not ignore worlds in their paths.
No więc jeszcze Meridian niby nie został zaatakowany, ale może Carius ma rację, może czujniki nie wykryły. Ale wracając do tematu klasyfikacji planet roju, ona się charakteryzuje się tym, mianowicie, że są bardzo, ale to bardzo gęsto zaludnione przez właśnie mieszkańców Imperium. Jedna taka planeta imperialna, typu właśnie planeta Rój, no to, to są biliony nawet populacji i one są jakby głównym czynnikiem dostarczania właśnie siły roboczej, albo też nawet rekrutów właśnie do Gwardii Imperialnej, między innymi. A tutaj właśnie widzimy planetę Rój. I też nie tylko, właśnie sektor już taki zabudowany. Jak widzicie, miasto już stąd nawet widać i to jest właśnie ta, taka chyba wysoka konstrukcja.
No, tak więc tak to się prezentuje i na razie mamy tylko walkę z Eldarami. Także poziom drugi. Tylko chyba tutaj będzie czołg. E, czołg, no. Nie taki czołg antygra-, fuj, taki czołg typu gąsienicowy, jak dobrze znamy z dwudziestego wieku, dwudziestego pierwszego wieku, czy też z Gwardii Imperialnej, czy Kosmicznych Marines. Tylko że Eldarzy używają czołgi w, w technologii antygrawitacyjnej, czyli one się unoszą. Ale to oczywiście kosztem pancerza, ale za to siła ognia jest oczywiście bardzo duża. Zresztą nawet się przekonacie. Ale tak, wracając do naszej drużyny. Aha, sierżant Tadeusz został wybrany. Nie, nie został. Idziemy tu.
Commander, the Eldar seem intent on crippling Meridian's infrastructure. They have just silenced a major communications array used by Meridian's noble houses. Valuable items were also pilfered from nearby storage vaults. A powerful Eldar hover tank is leading these attacks, and the Imperial Guard has thus far been unable to stop it. If these raids continue, planetary defenses could be seriously compromised.
A więc idziemy. Tutaj mamy opis krwawych kruków przy okazji. Deszczowa mapa i taka mapa typowo gęsto za-, zabudowana imperialną infrastrukturą.
Stay alert. The Eldar strike without warning.
Czyli tutaj są Eldarzy. W ogóle zobaczmy, jak prezentuje się mapa cała. Bo tutaj już jest naprawdę klimatycznie, już takie typowe klimaty Warhammerowe, jak sami widzicie. Anielska kuźnia jest tutaj. Znaczy fuj, zautomatyzowana kuźnia, czyli kolejne wieżyczki Tarantula, którą bym chętnie wziął. Ale najpierw tutaj chodźmy, rozwalmy ten oddział, który znajduje się w budynku.
Steady. The battlefield is growing.
A czekajcie, to jest taki oddział. No to wyczyścić granatem.
Tactical squad, this way, brothers. Eldar, under suppression.
Chyba nawet nie trafił.
Enemy troops destroyed. How can we serve?
Assault squad! Aerial assault!
Enemy grenade!
It is done! Move on!
Płomień Terry, miotacz ognia.
No mercy for the misguided.
Ale bardzo klimatyczna mapa.
Look alive, brother. Engage by Eldar!
Squad eliminated.
It is done. Move on.
Dobrze, to teraz my idziemy tutaj na dół.
Target in sight.
Thaddeus here. Engage.
Generator osnowy jest tutaj. I mamy plecy.
Thaddeus here. Taking heavy damage.
Such is the fate of the enemies of man.
No i jak się obywał.
It is done. Move on.
Wystarczy heretyków, dobrze.
We have redeployed. Engage jump path. Eldar, close and engage. Cut those aliens down.
Dobra, wy tam już ogarnęliście tę sytuację, to idziemy tutaj na dół.
Engage by It is done. Move on.
Move on to the next target, brothers.
O! Falcon! To jest ten czołg właśnie.
Target killed.
Już ucieka czołg. Jak widzicie, to jest lekki czołg antygrawitacyjny. Tak się prezentuje przy okazji. A bomby termiczne są idealne. To sami widzicie. Ale oczywiście też broń plazmowa jest idealna przeciwko takim celom. Dlatego dobrze, że Falcon posiada. O, i zniszczony czołg. To strasznie mocno obrywałem widać.
Eldar, close and engage.
Boże, gdzie ty poszedłeś?
Eldar down! Eliminate those Eldar before they slip away.
It is done. Move on.
Without hesitation.
Remember your duty. Victory! Eldar, close and engage.
Scout here. Scout on my
Field generators are deploying now, Commander. Additional generators will not be available until your next deployment.
Oj, drużyna łowców.
Melee cannot slip away.
Ulepszony pancerz Dreadnoughta.
Move on! Eldar down.
Dobra, troszkę się tutaj podleczymy i idziemy znowu do góry.
Eldar, take nothing for granted. Weapons fire has a pin.
O Jezu, jak daleko zabrał.
On my mark.
No tutaj daliśmy radę, teraz tu.
Cut those aliens down!
Ty musisz się odnowić. Chyba ty też, dlatego trochę zrobimy podmianę sił.
Where are we needed?
No i straciliśmy żołnierza.
Eldar Grav Tank. Fire Prism class.
The thieving animals have found me. I cannot let them hinder our cause.
Locked in melee.
Do not waver, the Emperor alive. Eldar down!
Dobra, nie żyję. Ale tutaj mocno obrywam, bardzo mocno. Oj, nie mam już apteczek. O cholera jasna.
Look alive, brothers.
Udało się.
Forgive me. I will not live to see your vision fulfilled.
Xeno targeting.
Scouts here, still engaged.
Eldar down!
This way. Scouts on my
Jeszcze więcej, Matko Boska, musimy się wycofać.
Taking hits!
Scouts here, still on the attack. Moving to capture.
At once.
Ale obrywałem. Już tutaj jest sobie trudniej, jak sami widzicie.
Objective taken.
Nie jest tak łatwo.
Go!
Scout squad ready for orders.
Dobra, jesteśmy odnowieni, gorzej z nim tutaj. A czekajcie, mam tutaj... Ostrzał artyleryjski, właśnie jeszcze o nim zapomniałem.
The enemy has claimed one of our battle drones.
Tyrant here, under fire.
I will not know defeat.
Weapons fire suspended.
Hostiles purged.
Eldar down. It takes more than that to stop a Space Marine. Eldar, close and engage! Eldar down! Under suppression! I have failed. I am an angel of death. In melee, cannot slip away.
Dobra,
Losing strength. Do not lose the Emperor from eyes. I am far from finished. No. Next target.
Teraz idziemy tędy.
Acquiring target.
I się tam odnów. Ty też.
One less Eldar to plague us.
Wow, no jeszcze takie dwa sektory zostały tutaj. No nie jest łatwo.
Say it now before the cleansing begins.
Pierwsza taka misja, która nam już sprawia trudność. Tak naprawdę. Ale to dobrze. To dobrze.
Take your position, brother. Scout squad ready for orders.
Cały oddział odnowiony to dobrze. O i... Proszę, zawsze ta pojedyncza jednostka idzie.
Hostile squad eliminated.
Z tego co widzę.
Target acknowledged. Taking hit.
It is done. Move on.
Heading out. Destroy them. Receiving fire. Brothers, fire.
To trzeba rozwalić szybko, bo nasze jednostki będą się respić.
Destroy them.
Eldar! Close and engage!
Hone your zeal, brothers.
Assault squad. Reposition. Mark! Take out that Eldar!
Eliminate those Eldar before they slip away. Moving to that target killed.
It is done.
Use a grenade. Tactical squad.
Where we need it.
We will thin their ranks.
Engage by Eldar!
A good kill initiated, but you have not yet earned your place.
Do we have a new target? Engage Juggernaut.
Reposition. Preparedness is all. Grenade that target.
Scout still got it. On my mark.
Assault Marine taking cover! Go! Engage by Eldar! It is done.
Fine work, brothers.
Move on.
Dobra, koniec tej zabawy. Idziemy teraz tutaj. Czyli tą stroną. Tutaj mamy do przejęcia strefę odnawiania sił.
There are still targets to engage. It is done. Move on.
Target destroyed.
Mamy to. Idziemy teraz do przodu.
Your orders. Relocating. Eldar. It is done. Move on.
Doskonały boj.
Move quickly. It is done. Move on.
Back to the shadows, Eldar.
Udało się, mamy to.
Launch Thunderhawks for extraction.
Wow, by, było ciężko. Było ciężko.
Victory is but a prelude to the next battle.
Ale cieszę się, że to mamy. Doskonała strzelba. Dużo pancerzy zdobyliśmy, bardzo dużo.
Prelate Benetio of House Toril passes on his thanks, Commander. He looks forward to the recovery of his stolen goods and the repair of the damaged array.
Is this liaison unaware that a Tyranid hive fleet is descending upon this sector?
We are currently reviewing the full extent of the Tyranid threat, Sergeant. We have yet to find evidence that Meridian is in any real danger. DeRosa out.
Imperium tech priests have been working to restore an ancient astronomical array deep in the jungles of Typhon. If reports are accurate, this array is capable of detailed scans of an entire subsector. This data could allow us to uncover a critical weakness in the Hive Fleet. We will have to make contact with the tech priests at their base camp on Typhon and ask for the location.
Commander, Captain Angelos here. You must defend the capital world and secure Angel Forge. It will all be for naught, however, if we cannot develop weapons with which to attack the hive mind itself. You must locate and secure the astronomic array hidden on planet Typhon. You must also obtain a sample of the Hive Fleet's biotoxins. Angelos out.
No, troszkę tutaj mamy zadań. Czyli mamy troszkę wybór tutaj, z tego co widzę.
Commander, if we are to attack the Hive fleet, we need a weapon deadly enough to destroy the Hive ships themselves. Chapter records contain details.
To później przeczytamy.
Commander, if we are to attack the
Commander, Captain Angelos and I have discussed a way to uncover a weakness in the Hive Fleet. Imperial.
Myślę, że chyba znajdziemy tam obóz kapłanów maszyny na Tajfunie. Albo Anielska Kuźnia. Szczerze mówiąc nie wiem. Zobaczymy najwyżej od następnego odcinka, jak to zrobimy. Ale tymczasem wrócimy tutaj. Mogę dać ci już w końcu tą krwawą rękawicę. trzydzieści siedem, a nie, okej, to jest to słabsze broń. Ale mogę dać ci już lepszy pancerz. Ciekawe, jak bardzo będzie się różnił. No, aż tak dużo się nie różni, szczerze mówiąc. Ale za to daje większy oczywiście pancerz, rzecz jasna. I to się liczy. I tak, ty masz nowy poziom z tego co widzę, więc damy ci kolejne punkty. Myślę, że raczej bym ci dał... O, to jest fajne, bo to idzie z tym. Ten atak furii. I ostatni postać, czyli Tadeusz, który dobrze się spisał się w tej walce. Tylko że tak, tutaj nic ci nie mogę ulepszyć, jedynie mogę tylko dać ci punkt umiejętności. No cóż. I tutaj będziesz miał biegłość broni energetycznej. A takie jak rękawice, miecze, topory. Właśnie. I co, czemu nie mogę dodać? Aha, może używać tylko dowódcę. No cóż. No Janusz. Karabin plazmowy wciąż zostajemy przy nim. Tutaj jest ten pancerz. Czyli to mogę oddać. I też organy, co tutaj zdobyłem. Czyli to idzie do oddania.
Ja tobie ci tak mogę dać biegłość miotacza ognia, czy chcę? Nie, ale chciałbym dać ci... No dobra, dajmy to, bo to i tak pójdzie w wyobrażenia. Właśnie. I ja jeszcze dam ci trochę w punkty żywotności, bo troszkę z tą słabo jest. No i tak to załatwimy. A póki nie będzie lepszej broni dla ciebie, no to raczej pozostanie tak jak jest. No dobrze, no to w tym momencie kończę ten materiał, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz, a jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.